Имаши ли, Иоанне, произволение благое и непринужденное и крепкую мысль пояти себе в жену сию Доминику, юже зде пред тобою видишь?
Tak.
Не обещался ли еси иной невесте?
Nie obieściался.
Czy masz, Dominiko, dobrą i nieprzymuszoną wolę oraz mocne postanowienie pojąć sobie za męża tego oto Joanna, którego tu przed sobą widzisz?
Tak.
Czy nie obiecywałaś małżeństwa innemu mężczyźnie?
Nie obiecywałam.
It's been a real long time since seen you, girl.
Poznałam Iwana w najmniej oczekiwanym momencie.
It's been a real long time in another world.
Zakochałam się w nim tak, jak jeszcze nigdy w życiu nikt nikogo nie kochał. I mam nadzieję, że to uczucie, te emocje, które są dzisiaj, chociaż z mniejszą siłą, będą nam towarzyszyć zawsze.
I got scars to prove that I don't need you, but my heart knows that I always You and me could never be. We're forever leaving you and me. And I couldn't tell you what I needed, but it's hard to speak when you're barely breathing. But does it take a broken heart to find that you're all I needed all this time? You and me, we could never be. We're forever leaving you and me. You and me. We giving up on feeling, we giving up on believing, we giving up on you and me. Yeah. Oh, 'cause my heart's still beating and my eyes still see it. Is this how we'll always
Co poznaliśmy się w Turcji na wakacjach.
W hotelu o nazwie Utopia.
To było kochanie z pierwszego poglądu.
You and me, yeah.
I myślę, że to jest dosyć wymowne, bo nasza miłość i to, co nas łączy, jest bardzo utopijne, a jednak prawdziwe, jak widać.
No i właśnie tak trzymali siebie za ręki, co już nie mogli siebie oderwać.
You and me, we could Never be. We're forever leaving you and me. You and me.
No to właśnie bardzo jest zadowolony, co się poznał swoją kochaniusieńką żoną już teraz. No właśnie chciałbym powiedzieć, co bardzo jej kocham.